Cześć, chyba kojarzycie mojego brata z Ukrainy, Zakona. <laughs> Właśnie, przyjechałem do niego odwiedzić jego, jego studio. Zapraszam do K C Ink.
On ja mówię, Artem, wydzieraj mi twarz, Artem. Sarna, jesteś jeszcze młoda. A ja mam dwadzieścia sześć lat, to nie wiem, czy to jest tak mało.
Tak, wydzieram ci mordę, no.
Czegoś nie robię dla YouTube'a.
Jak ty to widzisz?
On jeszcze tego nie widzi.
Ja jeszcze tego nie widzę.
No ale dokąd, co, jak?
Albo tu pod szyją.
Tak.
Albo tu takiego kurwa, z drugiej strony jak ma róże, to tak z drugiej strony jak ten gwoździa. O, tak, przez oko.
Przez oko.
No, kurwa, byś była moją ulubioną menadżerką.
Nie.
Przecież nie masz innej.
Nie wiem, Sarna, powiedz mi, jak ty chcesz.
Ja muszę iść teraz po śniadanie, ale się zastanowię, ale muszę... Nie, że tak, nie tak do brody, nie taki duży.
Ale jak, jaki? No to powiedz.
Dawaj takiego luja.
Ja nie rozumiem po prostu.
Drugiej gwoździa w literce S.
S, S. Sexy sarna.
Sexy sarna.
No, S S to sexy sarna przecież. Wiesz, co to jest S S? Sexy sarna.
Sexy sarna?
Sexy sarna.
Dzisiaj mam też w ogóle miałem telefon do odebrania, nie zrobiłem tego. Całe życie w biegu po prostu. Ciężko jest lekko żyć. Nie będę nawijał teraz.
Nie?
Nie. Później dopiero.
Dawaj, kręć klipa.
No. Klipam K C I.
Ksany, ksany, ksany. Many, many, many.
Kiedyś nie miałem tej famy, na mieście nigdy nie znany. Teraz zarzucam im psany, robię tu sobie te many. Many, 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 many. Ty masz tutaj jakieś plany. Ja se sprzedaję te ksany, robię se, robię se many. Twoje ziomeczki to Jany, nawiedzam ich tu jak many. Myślą, że się nie spotkamy.
I to się będzie rozchodziło w takie równe prążki. To ma imitować taką jakby, powiedzmy, linę. Te elementy będę przeplatał tak, że będzie jeden jasny, drugi ciemny, ale też nie będą zupełnie. Będziesz miał elementy całkowicie czarne i będziesz miał elementy cieniowane. Ale tak naprawdę większość będę wrzucał bezpośrednio na tobie, bo łatwiej mi jest wtedy zaplanować po prostu. Chciałbyś coś poprawić, zmienić?
No, no mi to siedzi, nie?
No i
<laughs> No, ogólnie jestem, jestem raczej zdecydowanym klientem i nie wybrzydzam.
Bardzo dobrze, bardzo cenimy takich klientów właśnie.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me.
Co tym razem?
W kolejności jedzenia mam przed sobą grzanki z domowego wiejskiego chleba, górki, pomidory, papryka, wielki kawał fety, połówka homara, mnóstwo oregano, oliwa.
Od bułki z tuńczykiem aż do tego.
No.
No to będzie w sumie spoczko.
Zajebiście będzie wyglądać, mhm. Spoczko.
<laughs> Zajebiście. Uskuteczniam las, stópkę mam w każdym porcie.
Many, many.
No, zjebał się, bo jadłem, wiesz. Ale co, to chyba nie przeszkadza, czy przeszkadza?
No trochę ch**j przeszkadza, nie?
Tak?
No.
No,
Przełożyć tą sesję. Ręka znajdzie jakiś wolny termin?
No chyba we wrześniu, we wrześniu, no, przyszłego roku.
Przyszłym roku? Nie, no nie przyszłym.
No tak myślałem właśnie, że mnie wkręcacie.
Bo znajomy, normalnie bym nie tatuował.
No.
Co, co tu macie? Aha. Okej.
Nie, na drugiej będę sobie wrzucał napisy same i złote myśli jakieś.
Teksty piosenek.
No, teksty piosenek moje.
Ksony, ksony.
Jadę się zbombić na Bambi.
Czemu taka dziara?
Nie wiem, ładnie wygląda.
Zobaczyłem kiedyś obraz na ścianie babci i tam był właśnie ten Ozyrys. Symbolizował, nie wiem, dziad, który miał w chuj siły, nie wiem, albo coś takiego, wiesz, o co chodzi.
Rozumiem. Nie, spoko. Yy, funny fact, nigdy nie byłem w Egipcie.
Egiptu?
Pojadę do Egiptu, to będą mnie czcili za te dziary. Każda kobieta mi się odda.
Na wakacjach all inclusive.
<laughs> Na wakacjach all inclusive w Egipcie.
Chcę nagrać filmik, że mi Mik zrobił tego na Strilla drugiego.
Mhm. Kto ci go zrobił?
Mik.
Mik Official?
Yes.
You can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me. That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right?
Poradnik jak nie dostać w pierdolu na mieście.
No. Nigdy nie musiałem się uciekać do przemocy. Raz tylko... Normalnie. Także został wyjaśniony gościu. Ja wtedy ważyłem sześćdziesiąt dwa kilo. Była tam przewaga masowa też tego zawodnika.
A teraz yy, ważysz?
A tak, teraz osiemdziesiąt cztery.
Czyli szukamy Zawodnika w kategorii do osiemdziesięciu trzech kilogramów dla Krzywka.
takiego. Tak.
Chyba sześćdziesiąt kilogramów to tam wiesz. Nie podskakuj lepiej.
Generalnie brzydzę się przemocą. Wszystkie swoje takie konflikty wyjaśniałem słownie po prostu na freestylu.
Na bitwie freestyle.
Na bitwie freestyle.
I teraz dawaj jakiś na Łazarskim dawaj.
That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Hey.
No tak mówię, musiałem zrobić to przed ramię jak najszybciej, bo tak mi było pusto, nie? Tutaj najbardziej przez ten napis.
Tą rejestrację?
No, przez tą rejestrację samochodu, którego jeszcze nie mam.
Lucy, chodź, będziesz na YouTubie. Będziesz na YouTubie.
Co to? Co to? Co to jest?
Ona, ona ma koty w domu, jeśli chodzi o takie puszki,
Co to jest? No co to jest? Co ty widzisz?
Nie jest tajemnicą, że w mojej lodówce raczej nic nie ma. Jest tam trochę wyborowej zostało po weekendzie z Olgą. Takiego miałam Pacmana, że po prostu już wszystko, już mówię, no coś bym miała, to bym to zjadła, nie? I sobie już taką herbatę zrobiłam, taką słodką i tak ją piłam, mmm, pyszna herbatka słodka.
To już musiało być źle, k***a, Nie, to ja miałem taką historię, słuchajcie, że naprawdę też chciało mi się bardzo jeść wieczorem. Już nic nie miałem słodkiego, a koniecznie musiało być słodkie, ale miałem za to chleb tostowy, nutellę i masło orzechowe. I zrobiłem taką podwójną kanapkę, tost, na to jest masło orzechowe i na to jest nutella, tost. I jeszcze na chwileczkę podgrzałem, żeby wszystko było cieplutkie. Ja pierdolę, jakie to było pyszne.
Lepiej rzeczywiście trochę niż moja herbata.
A może sobie pośpiewamy jakieś piosenki?
No, dobra.
Ksany, ksany.
Karaoke.
Znacie tę piosenkę?
O.
Ksany?
No, ksany, ksany.
Nie znam piosenki, ale znam autora.
Ja też właśnie.
Kac Bałagany chyba, nie?
To jest narkopop, synek. Myślałem, że bardziej będą boleć te tatuaże, nie? A tak jednak gorsze rzeczy przeżyłem w życiu, nie?
Czekaj, Krzysiu ci
<laughs> O, teraz mówię, tak pewnie no, nawet nie jest chyba, nie da się tak, nie?
Da się.
W sensie, ale, ale robi się tak, ale robi się tak?
Oczywiście, że się da. Nie. Znam kogoś, kto robi, ale wiem też, jak się goją jego tatuaże, więc...
No, no, to wiedziałem, po co idę od początku.
Po swoje.
Po kokstatu.
Nie wiem, czy to będzie dobrze odbierane.
Nie no, my tak mówimy z Wojtkiem.
A, że to jest koks.
No.
To objaśnimy, kurwa, bo może ktoś pomyśli, że ktoś później powie: o, w dwie godziny jebał, ale szybko, kurwa.
Tak wiesz, tak. Nie, nie, nie było. <laughs> Pewnie tak.
Ciekawe, czemu koks tatu. Nadal poszukujemy przeciwnika dla Krzywka, osiemdziesiąt trzy kilo, brak doświadczenia.
Ale wola walki jest.
A to ja mówię o twoim przeciwniku, przecież jak to brak doświadczenia?
No, aha.
Koryto ma tysiąc ileś walk pod filarem, kurwa, wygranych, to ty masz tylko tam z trzysta mniej, także.
Ja nie mam jednej nawet, bo nie ma podjazdu po prostu.
No i wszystko.
Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding out of line. Turn your heart rate to a dotted line.
Kozak nowa dziaba, ty. No jak?
Specjalnie tak.
<laughs> Nie, najgorzej. Usuniesz to, tam idzie tak zrobić.
Tak, tak.
Wojtek zazwyczaj jak ma coś wyciąć, to ty mu mówisz, że Wojtek, wytnij to, pro, wytnij proszę to, to na pewno będzie, będzie wycięte.
Tą rozmowa w ogóle wstawi.
Dziękuję bardzo.
To jest moment kluczowy, bo muszę wyciągnąć kopertę.
Ile ty wyceniasz ten tatuaż, kurwa, że?
To jest taka moja skarbonka jakby i muszę, musiałem wyciągnąć ją i zabrać po prostu, bo tak było najszybciej.
Zawsze tak wysłanie u góry, że nic tam nie trafiło?
Czekaj, czekaj, pokażę jeszcze raz. Kwit.
Jak można było dzisiaj długie spodnie założyć?
Nie. Chcę zrobić ci pępek na czarno.
Zrobisz mi pępek na czarno?
Będzie jak, będzie wyglądać.
Chodź mi wydzieramy kolczyk taki czarny.
Nie, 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 pępek na czarno, będzie jak oliwka.
Artem, a jakie masz najdziwniejsze miejsce wydzierane?
Ja nie mam dziar. <laughs> Chodzi o to, że tu papryczka się rośnie, rośnie. Ja by chciałem zajebać jedną, wiecie?
Papryczkę?
Tak. Kto pomoże, to zakryjesz, a ja jedną kradnę.
W czwartek jak będziesz wyjeżdżał, by nie znaleźli jej u nas.
W sensie je zjem.
A, chcesz wieść? No to kurwa jest.
Tak. Ale kurwa.
Gruba sprawa trochę.
No wiem, po środku dnia kradniemy papryczkę.
W biały dzień nie wiem, czy to dobry pomysł.
To zaczniemy chyba od żółtej.
Też nie,
<laughs> Spróbuję, spróbujemy wszystkie. <laughs> Przypilnuj, czy tam ktoś patrzy. Ja jednego tego...
Będziemy mieli nagrane kradzież papryki.
Po prostu zacznę z niej jeść.
Po, albo połóż się tutaj, tylko tak ten, żeby ci głowa tak wchodziła delikatnie na ten stolik i tak z krzaka bezpośrednio.
Nie, no ja potrzebuję, żeby ktoś mi pomagał.
Nie, ja się boję takich rzeczy. Ale co ty kurwa myślisz?
Przypilnuj, żeby to oni nie byli gdzieś daleko. Powiesz mi kiedy, a ja w ten moment... Nie, nie mogę na wszystko jednocześnie patrzeć.
Wojtek, ja ci podtrzymam może ten aparat, kurwa, ty to zrobisz, co?
Trzeba zrobić jedenaście przyjacieli Artema.
Jeszcze raz musiał.
Zaraz opowiem, co trzeba zrobić. Sarna, jesteś super.
Też.
Będziemy wygłupiać.
Artem nie jest tego proszę.
To jest naprawdę pikantne. To jest naprawdę pikantne, w sensie jest okej.
Wam powiem, że mam takie serce bardzo dobre, złote serce.
Ja mam, wiecie jakie serce? Zielone.
A? Wiadomo, co jest zielone. Wojtek, co jest zielone?
Jeansy.
Zielone Jeansy.
Nadzieja.
I nadzieja.
A tak, nadzieja też jest, no. Tu, anegdotka. E, słuchajcie, był, byliśmy na konwencji, już nie pamiętam gdzie, może Krzyniu pamięta, pamięta? E, I była taka sytuacja, że był konkurs.
O!
Robert! Daj mu, Robert! I sytuacja z konwencji, ale nie pamiętam z której konwencji, gdzie to było, niemniej jednak był konkurs, w którym jakaś, była, nie, nie pamiętam też jaka nagroda, ale było właśnie jedzenie papryczek na czas. Było dwóch czy trzech chłopaków i jedna dziewczyna. No i oni tam jak z dziewczyną, wiecie, od razu na starcie wszyscy na nią patrzyli tak, że no nie wygra, ani że nie ma szans i w ogóle, a koniec końców okazało się, że słuchajcie, że ona zjadła wszystkie papryczki, oni tam już wymiękli w ogóle totalnie.
Kiedy ja...
Na końcu się okazało, że ona po prostu nie ma smaku, w sensie ma, ma gdzieś tam porażone kubki smakowe, no i nie, nie odczuwa tego, tej ostrości.
I właśnie to była pierwsza osoba z koronawirusem.
A tu mamy takie.
My zodiac, probably dollar sign. Got the energy to win it, my I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate. I don't give a f what you rapping, you been a fake. I'm everything that they ain't, it can't be, it won't be. Wanna see me fall, I can't go, I won't leave. Coming from the block with plain clothes and police. Straight up to the top with bankrolls and rollies. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal.
Babcia powiedziała dzisiaj, że Polska wygra mecz. A babcia zawsze ma rację.
No tak, babcia tak powiedziała.
Gorzej jak nie wygra, nie? Aj.
Ja pierdolę, słuchajcie, pierwszy browar, ale już pół studia zjebałem.
Bo ostatnio też na naszym filmie byłem.
Tak?
Tak, na miniaturce.
Cały czas to samo osoba, kurwa. Krzywek też ostatnio był, pomyślał, kurwa, że podstawiamy je.
On the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right?
Rewelacja. Jesteś najlepszy.
That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Got five on. Hey.
Mówisz, że duże szanse?
Odbudują się, wiadomo, to są Polacy. Dajcie im chwilę.
No na razie dwa zero, więc wiesz.
dwa zero, więc wygramy cztery dwa i tyle, no i pięć dwa.
No jasne, że tak.
A to co wygrają? Ale teraz to musieli babciu cztery dwa wygrać, nie? Jesteś świadoma? To co wygrają? Nie, babcia mówi, jednak nie wygrają. Że to czarne, co mi wyszło teraz na dym, to przez te, co mam na ręce. Ja mówię, ale co mam na ręce? Ona mówi, no te, te, wasze tam tatuaże. <laughs> Alergia mi wyszła przez tatuaże.
Kogo ja mam się przytulić?
Dzień dobry.
Ja mam... Do kogo ja mam się przytulić? Wuja! Wuja, wuja,
Right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Got five on it.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka, który był dla nas wyjątkowy, bo odwiedził nas Artem, brat Zakona, że jest to jego rodzina z Ukrainy, który
Tak, spędziliśmy mega rodzinny czas, bardzo to cenimy.
oczywiście było śmiesznie, jak zawsze. W opisie są nasze Instagramy i musicie pamiętać też, żeby zostawić łapkę suba.
Suba i łapki w górę i obserwować nasz profil.
Tak. I możecie też napisać w komentarzach, co wam się podobało, albo co byście chcieli jeszcze zobaczyć.
Dokładnie.
I jakieś wspomnienia może z Ukrainy Zakona.
Tak, jak ktoś ma zdjęcia, to podsyłajcie na mail albo dajcie znać.
Tak.
Podjedziemy. Trzymajcie się, dziękujemy.
Jo.
Na razie.